Witam wszystkich widzów serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam moją konstrukcję. Jest to czołg, który pojawił się w Indiana Jones i Ostatnia Krucjata. To jest to czołg Mark VIII, który był wzorowany na czołgu pierwszowojennym. No i rzeczywiście to jest konstrukcja taka typowa na czołg pierwszowojenny. Oczywiście tutaj w mojej konstrukcji jest dosyć duży problem, że nie mamy tutaj gąsienic, tylko koła. Ja gąsienice legowe mam, ale w zbyt małej ilości, bo jedynie z zestawu z droidem Ślimakiem z 2013 roku. I to było zbyt mało, żeby tu to zrobić. Ale miałem też gąsienicę Cobi, no ale wiadomo, no, jeżeli już konstrukcja ma być z Lego, no to z Lego, nie będę mieszał innych firm. Co nie zmienia faktu, że Cobi jest wspaniałą firmą oczywiście, polską, prawda? No, ale mimo to, że ten czołg ma koła, to moim zdaniem nie wygląda aż tak bardzo źle. Czołg ten zbudowałem 31 stycznia, no ale zawsze go tam modyfikowałem. No i tak wygląda finalnie. Zapraszam do prezentacji. Żeby odtworzyć scenę, to tutaj Indiana Jonesa na tego konia dam. On właśnie tam był na czarnym koniu, tutaj też tak jest. W środku czołgu byli przetrzymywani Henry Jones i Marcus Brody. No i w pewnym momencie Indiana Jones jeździł na tym koniu na takiej górze i tam zeskoczył na ten czołg. I właśnie teraz omówimy czołg. Z przodu jest tu taka krateczka. Może ona być w postaci takiego wizjeru w sumie też. Od boku widzimy lufę, która powinna tak skręcać tutaj, być ruchoma. No u mnie tego nie ma, bo ja ten czołg przedstawiłem w takiej formie, takiej, no, takiej symbolicznej bardziej. Po prostu takiej prostej dosyć. Tył wykonany za pomocą tych dużych takich klocków. Lubię je wykorzystywać. Tutaj jest taka kratka, która osłania silnik. Mamy tutaj flagę. Ona tam w miarę przypomina tą flagę, która rzeczywiście tam była, bo mieliśmy coś w postaci takiej gwiazdy na zielonej tle. Tutaj znajduje się peryskop.
Tutaj jeszcze kilof jest przypięty. A jeżeli chodzi o wieżyczkę, to ma ona taki włas. Tutaj wyjmujemy figurkę. Tutaj sobie zamykamy. Tak to wygląda wtedy cały czołg. Mamy też tutaj łopatę, którą ten czołgista próbował. Jest to Ernst Vogel, bezwzględny oficer SS. Próbował zrzucić Indiana Jonesa łopatą, który trzymał się tej lufy. No ja się cieszę z tego czołgu. No i to tyle, jeżeli chodzi o ten czołg. Oto minifigurki, jakie użyłem. Klasyczny Indiana Jones. Wspaniały Salah, tutaj w czapeczce takiej tureckiej. Ojciec Indiana Jonesa Henry Jones. Marcus Brody. Ernst Vogel i niemiecki żołnierz. No i koń. No to dziękuję bardzo za oglądanie i życzę miłego dnia.